Postawy. Nic to mnie nie obchodzi, ja wyszedłem, znalazłem pracę, będę żył w kraju nowym, mnie ten kraj nie obchodzi. Takie postawy na szczęście są bardzo rzadkie. Może być postawa inna, postawa, że ja sobie utworzę własną ojczyznę. Jestem w takim środowisku emigracyjnym, że możemy sobie ukształtować własne formy polskie i to mi zastąpi tę ojczyznę, która pozostała tam między Odrą, nad Wisłą i Bugiem, i mnie też to może nie interesować. Takich postaw jest także bardzo mało. I to jest właśnie cecha Polaków, że nie potrafią być jakiejś większej masie obojętni, mimo że więź z ojczyzną przez odległość, przez upływające lata coraz będzie się wydłużała, coraz będzie, będzie wchodził w psychikę i w mentalność, zwłaszcza u młodych, ten kraj, w którym żyją, będą go kochali coraz bardziej. A jednak w naszym usposobieniu i w naszym wychowaniu to, co jest tą tysiącletnią kulturą, pozostanie bardzo długo. Jeżeli czasem emigranci chcą zapomnieć o tym kraju, to ta pamięć odzywa się w ich dzieciach. I to jest ta siła, jak powiedział Słowacki, fatalna, która będzie zmuszała do myślenia i do pomocy. Niech więc Kościół, który, którego tu reprezentuję i który chce, aby wszystkie jego siły szły na służbę człowiekowi, na służbę Bogu, aby on wśród was, umiłowani rodacy, bracia i siostry, wypełnił swoje zadanie, a wy byście mogli go także wspierać. Szczęść Boże.
Następnie pan Czartoryski z Edmonton przedstawił w krótkich słowach pracę członków Koła Przyjaciół Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, a kardynał Glemp wręczył osobiście pamiątkowe medale i złożył podziękowanie osobom zasłużonym w zorganizowaniu i prowadzeniu wydatnej pomocy finansowej dla tej uczelni. Niestety ze względu na ograniczony czas dostępny dla naszego reportażu nie możemy pokazać Państwu wręczania medali, ani też części artystycznej przygotowanej przez młodzież polonijną.